Rozpoczął się publiczny test aktualizacji jeden sześć. Możecie już zobaczyć, jak przerobiliśmy misje osobiste obydwu kampanii, ocenić wielkie zmiany w systemie personalizacji, sprawdzić ulepszoną mechanikę uszkodzeń drużyny i, co najważniejsze, poznać nowe brytyjskie czołgi lekkie. Zaczynamy! Gwoździem programu tej aktualizacji będą nowe brytyjskie lekkie czołgi wysokich poziomów. Nową podgałąź będą reprezentować cztery pojazdy. Prowadzić do nich będzie Cromwell, czołg średni szóstego poziomu. Poza niezwykłym wyglądem, lekkie czołgi łączy jeszcze jedno – ich rozmiary. Pod tym względem plasują się między francuskimi pojazdami E L C Even dziewięćdziesiąt i A M X trzynaście sto pięć. Mają więc wszystkie odpowiednie zalety tak niskiej sylwetki. Trudno je trafić i mają świetne maskowanie. To kompaktowe pojazdy z dobrą dynamiką, ale przewidywalnie słabym pancerzem. Ich działa mają wysoką alfę, ale parametry celowania nie pozwolą skutecznie strzelać w ruchu. Na szczycie nowej gałęzi jest pojazd Manticore dziesiątego poziomu. Ma niską sylwetkę, dobry zasięg widzenia i świetne działo sto pięć milimetrów, zadające trzysta dziewięćdziesiąt uszkodzeń na strzał. Nowe czołgi służą głównie do biernego zwiadu i zapewnienia wsparcia. Nadają się do strzelania z ukrycia w kluczowych pozycjach i wczesnego wykrywania większości wrogów. Aby robić to skutecznie, trzeba jednak uwzględnić maskowanie i zasięg widzenia naszego pojazdu oraz pojazdu przeciwnika. Inaczej może się to źle skończyć. Wszystkie nowe pojazdy będą dostępne w teście publicznym. To świetna okazja, aby przetestować je na polu bitwy. W aktualizacji jeden pięć artyleria przeszła zmiany w zrównoważeniu. Znacznie wpłynęły one na czas trwania ogłuszenia, więc naturalnie trzeba było zmienić warunki osobistych misji artylerii. Najtrudniejsze misje w kampanii wymagające ogłuszenia zostały uproszczone. Te zmiany powinny odświeżyć warunki misji w kwestii nowej mechaniki obliczania czasu trwania ogłuszenia. Poza zmianami w artylerii zmodyfikowaliśmy też misję dla obiektu dwieście siedemdziesiąt dziewięć. Warunki niektórych z nich stały się prostsze. Inne misje uległy całkowitej zmianie. Na przykład misja trzynaście dla koalicji. Teraz polega ona na zadawaniu uszkodzeń, a nie blokowaniu ich. System personalizacji uległ wielkim zmianom. Wcześniej korzystanie z naklejek nie było dość intuicyjne, więc ten proces usprawniliśmy. Zmiana wyglądu pojazdu jest teraz bardziej intuicyjna, prostsza i wygodniejsza. Gracze otrzymają nowe kwadratowe naklejki. Ponadto w aktualizacji jeden sześć pojawią się też prostokątne naklejki. Teraz można jeszcze bardziej wyróżnić swój pojazd na polu bitwy. Pojawiły się też nowe opcje czcionek dla numerów taktycznych. Weźcie udział w teście i przekonajcie się sami. Aktualizacja jeden sześć wprowadzi długo oczekiwane wyłączenie uszkodzeń sojuszników. Wypróbowaliśmy je już w bitwach rankingowych i linii frontu. I zdało to egzamin. Pora przetestować je w bitwach losowych. Powiedzcie nam, co sądzicie o tym nowym rozwiązaniu.
Więcej na temat tych zmian, poprawek map i nowych dodatków znajdziecie w naszym artykule. Dołączcie do testów publicznych, aby mieć wpływ na to, co pojawi się w aktualizacji. Powodzenia na polu bitwy!